Siemano, tu Rafex. Dzisiaj będzie inny trochę film. Dzisiaj przetestuję moje umiejętności geograficzne. Przygotowałem dwie stronki z mapkami, żeby sprawdzić umiejętności. No to zaczynajmy z tej mapki. No mapki. To są wszystkie stolice świata, populacje. Zobaczcie. Papua Nowa Gwinea ma większą stolicę od Iranu. Nie no, chyba Iran. 8 milionów populacji. Dobra, mam jeden punkt. Djibouti czy Iran? Iran. No to nie było tutaj nic. O kurde, to będzie cięższe. Chyba Djibouti. No. Nie, bez szans. Już chyba rozumiecie, nie? Nie no, Islandia. Populacja. Która stolica ma większą popularność? O. Chyba Kostaryka. No. 4. No, jak widzicie, mój wynik 15. Mój cel to 20. Żeby nie wyjść na Bambika. Bridgetown czy Filipiny? No Filipiny. Kurde. Dobra. No Zjednoczone Emiraty. 1 000 010. Finlandia, Helsinki czy Abu Dhabi? Abu Dhabi. Dobra. 9 punktów, nieźle. Palau. O, czy Finlandia? Finlandia. Co to? Nigdy nie widziałem takiej małej. Wow. Nie no, Brazylia to nie ma co gadać. Majuro, Wyspy Marshalla? Nie no, nie ma co gadać. 27. Wynik 12. Jeszcze 8. Jamajka. 600. Tanzania? Chyba Tanzania. Afryka jest duża. Kurde, no i widzicie. Zagraj ponownie. Dobra, gramy. Portugalia czy Nikaragua? Dobra, jestem słaby w to. Dobra, do trzech razy sztuka. Ghana, Gabon. Ghana. Dobra. Wynik 1. Sudan, Ghana. Sudan. Dobra. To był fart. Sudan. Chorwacja. Ej, to jest trochę trudne. Chyba Zagrzeb. No. Dobra, blisko. Jest dobrze. Kostaryka.
Nie no, chyba Chorwacja. Dobra. Jest, dobrze. Chorwacja postawiona. Nie, tutaj chyba nie ma nic do gadania. Dobra. Cypr. Dobra. Łatwo. Port w Hiszpanii? Nie no chyba. Co to jest? To jest jakaś wyspa? Nie no, Armenia. Dobrze. Lizbona. O Jezu, co ja? Dobra. Downa mam.